Silne bombardowanie z morza i atak sześćdziesięciu myśliwców przydusiły niemiecką obronę. Alianckie okręty skryte za zasłoną dymną bezpiecznie podeszły do plaży we francuskim mieście Dieppe. Jednakże wkrótce okazało się, że pociski z dział niszczycieli i karabinów maszynowych myśliwców są za słabe, aby zdruzgotać niemiecką obronę. Gdy tylko wiatr rozwiał zasłonę dymną, na okręty desantowe spadła nawała ognia. Komandosi, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wybiegli na tę plażę w Dieppe, nie mieli żadnych szans przeżycia. Sala konferencyjna rządu brytyjskiego, mieszcząca się w schronie wiele metrów pod ziemią w centrum Londynu. Na górze jest wielopiętrowy dom o solidnych ścianach, solidnych stropach. On już dobrze zabezpieczał podziemie. Wielometrowa warstwa betonu, stalowe belki. To wszystko dobrze chroniło obradujących tu członków gabinetu wojennego. A gdyby nie było prądu, gdyby wybuchy niemieckich bomb przerwały dostawy prądu, członkowie rządu brytyjskiego mogli obradować przy świecach i tak się zdarzało. Przy stole w kształcie omegi siadali członkowie gabinetu i zaproszeni goście. Na tym drewnianym fotelu Siadywał premier Winston Churchill. Ale nie było go w tym pomieszczeniu ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy spotkali się tutaj przedstawiciele amerykańskiej delegacji, której przewodniczył sześćdziesięciojednoletni generał George Marshall i Brytyjczycy pod przewodnictwem pięćdziesięcioośmioletniego szefa sztabu inter-, imperialnego Alan Brooka, genialnego stratega. Obydwaj wojskowi bardzo się nie lubili i obydwaj mieli jak najgorsze pojęcie o możliwościach militarnych sojuszniczego państwa. Zaledwie kilka miesięcy minęło od czasu, gdy atak japońskich samolotów na bazę w Pearl Harbor zmusił Stany Zjednoczone do przystąpienia do wojny. To był dotkliwy cios dla amerykańskiej potęgi morskiej. Flota Pacyfiku została sparaliżowana i pozbawiona możliwości wspierania wojsk lądowych. Bazę odbudowano, a uszkodzone okręty wyremontowano, ale trwało to wiele długich miesięcy. Słabe liczebnie, źle wyszkolone i wyekwipowane oddziały amerykańskie na Dalekim Wschodzie, pozbawione wystarczającej pomocy, nie mogły zatrzymać Japończyków. Do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Amerykanie mogli tylko rozpaczliwie bronić się. Jednakże przystąpienie Stanów do wojny uruchomiło niezmierzone możliwości tego państwa. Przemysł zbrojeniowy z miesiąca na miesiąc zwiększał produkcję, opracowując w błyskawicznym tempie nowe typy broni. Ale musiało minąć wiele miesięcy, zanim liczące niespełna półtora miliona żołnierzy wojska amerykańskie mogły stać się bitną, dobrze wyposażoną armią, która mogłaby przeciwstawić się zahartowanym w bojach dywizjom japońskim i niemieckim. A mimo to Amerykanie chcieli dokonać inwazji na Europę. Inwazji, która nastąpiłaby piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Powtarzam, piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Planowali, że w tym dniu rozpocznie się operacja Sledgehammer, operacja Młot Kowalski. Dywizje amerykańskie i brytyjskie miały uderzyć na północną Francję, opanować przyczółki i utrzymać te przyczółki przez wiele, wiele miesięcy, w czasie których dosyłano by posiłki, dosyłano by nowe dywizje, budowano armie, które w odpowiednim czasie, po tych wielu miesiącach, stąd z północnej Francji uderzyłyby na Niemcy i wygrały wojnę. Brytyjczycy uważali, że jest to absolutnie niewykonalne w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku.
Jednakże Alan Brooke nie odważył się powiedzieć Marshallowi otwarcie nie. Alan Brooke wiedział, że za operacją Sledgehammer opowiadał się prezydent Roosevelt, który w liście do Churchilla pisał, że związał się z ideą inwazji na Europę w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku myślą i sercem. I narada ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku skończyła się dziwnie. Delegacja amerykańska powróciła do Stanów przekonana, że Brytyjczycy mają zastrzeżenia, że Brytyjczycy marudzą, ale że zgodzili się na dokonanie inwazji na Europę we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Prezydent Roosevelt natychmiast poinformował Stalina, że wojska angloamerykańskie dokonają inwazji na Francję w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Prezydent obawiał się, że Rosjanie mogą nie wytrzymać naporu Niemców i poddać się. Dlatego chciał jak najszybciej wesprzeć Stalina, tworząc na zachodzie Europy drugi front. Ćwiczy armia brytyjska, niegotowa do ataku. A jednak Churchill zdecydował się uderzyć na wybrzeże Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, w kwietniu. Wydał rozkaz przygotowania operacji Rutter, ataku na rejon Dieppe. Dlaczego to zrobił? Chociaż nie wierzył w powodzenie akcji. Naciskany z jednej strony przez Rosjan, a z drugiej przez Amerykanów, nie mógł siedzieć bezczynnie. Musiał wykazać, że coś robi. Amerykanie żądali jednak inwazji na pełną skalę. dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w czasie pobytu w Stanach Zjednoczonych Churchill usiłował przekonać Roosevelta, że inwazja na kontynent w najbliższych miesiącach zakończy się klęską. Roosevelt pozostał niewzruszony. On wierzył w potęgę armii amerykańskiej i nie doceniał Niemców. Żądał, aby inwazja nastąpiła jak najszybciej. Wyznaczył termin wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Churchill ósmego lipca podjął ostateczną decyzję. Inwazji nie będzie. dwudziestego lipca Amerykanie i Brytyjczycy spotkali się w, tutaj, w bojowym nastroju. Amerykanie uważali, że inwazja musi nastąpić w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku trzeba uderzyć na Francję i stworzyć przyczółki do dalszej walki z Niemcami. Brytyjczycy uważali, że jest to bezsensowna operacja i powiedzieli nie. W tym najbardziej gorącym momencie dyskusji Harry Hopkins wstał Powiedział, że musi skontaktować się z prezydentem Rooseveltem. Wszyscy wiedzieli, że los sojuszu anglo-amerykańskiego wisi już na włosku i że odpowiedzi prezydenta zależy, co będzie dalej. Wysłał szyfrogram do Roosevelta. Roosevelt odpowiedział bardzo szybko. Należy podjąć inną ofensywną operację, w której uczestniczyłyby wojska amerykańskie. Napięcie opadło. Brytyjczycy mieli plan takiej operacji. Operacja Torch, inwazji na Afrykę Północną. To zadowalało prezydenta Roosevelta. Sojusz anglo-amerykański został uratowany. Wydawałoby się, że już nie trzeba przekonywać Amerykanów, jaką masakrą zakończyłaby się próba lądowania na wybrzeżu Francji. Można było odwołać ryzykowną operację Jubilee. Churchill zdecydował jednak, że zostanie przeprowadzona. Nie mógł już się wycofać. osiemnastego sierpnia z portów brytyjskich wyszło dwieście pięćdziesiąt okrętów. sześć tysięcy trzydziestu dwóch żołnierzy zmierzało w stronę wroga, doskonale przygotowanego do odparcia ataku. Komandor Wayboard spojrzał na zegarek. Była trzecia czterdzieści siedem. Do brzegu pozostało jeszcze około siedmiu mil. Wayboard dowodził zespołem desantowym, okrętów desantowych idących w stronę plaży Berneval. Tam znajdowała się bateria dział sto pięćdziesiąt milimetrów, które trzeba było zniszczyć, zanim w zasięgu ich pocisków znalazłyby się okręty desantowe idące do Dieppe. Wydawałoby się, że komandosi z zespołu Wayboarda wykonają zadanie bez większych problemów, gdyż nic nie wskazywało na to, że Niemcy zorientowali się w obecności i wiedzieli, że zbliża się do plaży zespół aliancki. Nagle na niebie zajaśniały flary, rozległy się strzały. Wayboard sądził przez chwilę, że obrona wybrzeża zauważyła jego okręt, ale wkrótce okazało się, że napotkali przypadkowo niewielki niemiecki konwój chroniony przez trawlery uzbrojone w małe działka i karabiny maszynowe. Potyczka nie trwała długo, gdyż do akcji włączyły się dwa niszczyciele, brytyjski i polski Ślązak. Dysponowały tak dużą przewagą ogniową, że zatopiły jeden z trawlerów, uszkodziły kilka innych i odpędziły Niemców. Straty w zespole alianckim nie były duże, ale strzelanina na morzu w odległości kilku mil od brzegu zaalarmowała niemiecki garnizon. Było już jasno, gdy okręty z komandosami dobiły do brzegu. Załogi bunkrów przygotowane do walki otworzyły ogień. Na niebie pojawiły się wezwane na pomoc samoloty. Główny ciężar walki z lotnictwem przejął polski niszczyciel Ślązak. Żołnierze, którzy wybiegli na plażę, dostali się pod zmasowany ogień. Nie zdołali wedrzeć się dalej.
Do tej plaży dobił okręt desantowy, na pokładzie którego było dwudziestu żołnierzy majora Petera Younga. Byli zaskoczeni. Słyszeli odgłosy walki tam zza skał, a tutaj witała ich cisza letniego poranka. Tutaj nie było karabinów maszynowych ani bunkrów, dlatego że nad plażą piętrzyły się pionowe dwudziesto-trzydziestometrowe skały. Dlatego Niemcy nie spodziewali się tutaj, że może tutaj nastąpić atak. Ale na wszelki wypadek na tych skałach rozciągnęli druty kolczaste. I po tych drutach osiemnastu żołnierzy majora Younga wspięło się na górę. Zajęło im to czterdzieści pięć minut. A tam na górze były działa baterii, działa kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów. Tutaj, w tym miejscu, Niemcy rozstawili działa kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów. I te działa chciał zniszczyć oddział majora Younga. Ale major zdawał sobie sprawę z tego, że jego osiemnastu ludzi, którzy mieli jeden ciężki karabin maszynowy, dziesięć karabinów i sześć pistoletów maszynowych, nie może zaatakować dwustu Niemców. Zobaczył wieżę kościoła i doszedł do wniosku, że to jest dobry punkt, z którego będzie można ostrzeliwać Niemców. Tego kościoła już e, dzisiaj nie ma. Był tam. Ale Niemcy przewidzieli taką możliwość i zdemontowali schody prowadzące na wieżę. Żołnierze z komanda numer trzy zajęli stanowiska tam na wzgórzu. Stamtąd przez półtorej godziny ostrzeliwali niemiecką baterię, uniemożliwiając Niemcom prowadzenie ognia do alianckich okrętów tam na morzu. Po półtorej godzinie żołnierze majora Younga wystrzelali wszystkie naboje. Wycofali się na plażę, wrócili do okrętu. Major Young powiedział wówczas: zabrałem osiemnastu żołnierzy, wykonaliśmy swoją robotę i wracam z osiemnastoma. Wsiedli na okręt i odpłynęli do Anglii. Na drugim skrzydle w rejonie wsi Varengeville oddziały majora Derek Mills Robertsa i podpułkownika Lorda Lowata zdobyły baterię sześciu dział kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów. Stracili dwunastu żołnierzy. W tym czasie w Dieppe rozgorzały zażarte boje.
Tutaj, na kamienistej plaży w Dieppe, na tym centralnym odcinku frontu, wylądowali żołnierze dwóch oddziałów, Essex Scottish Regiment i Royal Hamilton Light Infantry. Wybiegli z okrętów desantowych i na plaży pod silnym ogniem niemieckim zaczęli torować przejścia przez miny zagrzebane tutaj w kamieniach i zasieki. Miały to być przejścia dla czołgów Churchill, ciężkich, nieporadnych, złych pojazdów pancernych. Kilka z nich ugrzęzło już w wodzie, gdy zjechały z ramp okrętów desantowych. Inne bezradnie stanęły na kamieniach plaży, nie mogąc się dalej poruszać. Zaledwie dwóm lub trzem czołgom udało się przebić przez plażę, podjechać pod nasyp i wedrzeć na nadmorski bulwar Verdun. Dwa czołgi, które wjechały, przedarły się tutaj na bulwar Verdun, posuwały się do przodu, ale nie miały osłony piechoty, niewiele mogły zdziałać. Pierwszy został dość szybko zniszczony pociskami przeciwpancernymi któregoś z niemieckich stanowisk. Drugi szedł do przodu, ale wkrótce wyczerpał amunicję w tej zawziętej, niezwykle intensywnej walce. Załoga wyskoczyła z czołgu, dostali się do niewoli, z wyjątkiem dowódcy Pattersona, który zdołał wrócić na plażę. A tutaj o godzinie siódmej dowódcy alianccy skierowali drugi rzut desantowy. Żołnierze przedarli się na bulwar Verdun, ale im zabrakło osłony i wsparcia czołgów. Zaledwie jedenastu żołnierzy doszło tam, do portu. To jest siedemset osiemset metrów stąd. Gdy dotarli do falochronu, skończyła im się amunicja. Poddali się. Walka trwała tylko kilka godzin. Z sześciu tysięcy żołnierzy alianckich zginęło lub dostało się do niewoli cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt. Wojska inwazyjne straciły trzydzieści trzy jednostki desantowe, trzydzieści trzy czołgi i sto sześć samolotów. To była krwawa lekcja.
Bez względu na to, co byśmy powiedzieli o fatalnym przygotowaniu całej operacji, główną przyczyną klęski była bardzo silna obrona, jaką Niemcy zorganizowali wokół portu. Nieudany rajd uświadomił alianckim dowódcom, że w czasie inwazji muszą zrezygnować ze zdobywania portów, gdyż są one zbyt silnie bronione. Doświadczenia spod Dieppe miały się okazać bezcenne przy organizacji wielkiej inwazji na Normandię. To była krwawa lekcja, ale konieczna.